11 do wersetu 28 o wyższości kapłaństwa Chrystusowego nad kapłaństwem ludzkim, lewickim. 7 od 11 do 28. List do Hebrajczyków jest niesamowitą księgą w Piśmie Świętym, ponieważ pokazuje naprawdę takiej perspektywy Bożej cały plan zbawienia człowieka, pokazuje ten stare przymierze, przygotowanie do nowego przymierza, po co był zakon i co miał uczynić zakon. Że to naprawdę mamy wielką, mocną teologiczną księgę, którą opłaca się studiować. Kto zrozumie list do Hebrajczyków, kto zrozumie to, co Bóg dał nam w Chrystusie, nie będzie chciał wrócić do Starego Przymierza, nie będzie chciał być pod kapłaństwem ludzkim, ponieważ kapłaństwo ludzkie grzeszne, słabe, nic nie mogło dać, zagwarantować człowiekowi Bogu. Było tylko przygotowaniem do nowego, doskonałego Bożego kapłaństwa w Jezusie Chrystusie. Także bardzo fajna księga, pokazuje Pana Jezusa Chrystusa od pierwszego rozdziału, który jest wyższy nad aniołów, potem drugi rozdział, Jezus wyższy nad Mojżesza, nad proroków. Jego krew przewyższa krew starotestamentową, jego ofiara przewyższa ofiarę starotestamentową. Jego przymierze jest doskonalsze niż przymierze starotestamentowe. Także zachęcam was, abyście postudiowali sobie tę księgę, ponieważ wzrośnie w naszych sercach dziękczynienie za to, że Bóg nas znalazł i przyjął nas i wpisał nas przez krew baranka w nowe przymierze. Nasze imiona są w księdze baranka zapisane i nie ma takiej mocy na tym świecie, w tym wszechświecie, że ktokolwiek mógłby to zmienić. 7 rozdział. Gdyby zaś doskonałość była osiągana przez kapłaństwo lewickie, a wszakże w oparciu o nie otrzymał lud zakon, to jakaż jeszcze by była potrzeba ustanawiać innego kapłana według porządku Melchizedeka, zamiast pozostać przy porządku Aarona? Skoro bowiem zmienia się kapłaństwo, musi też nastąpić zmiana zakonu. Bo ten, do którego odnosi się ta mowa, czyli mowa się odnosi do Pana Jezusa Chrystusa, należał do innego plemienia, z którego nikt nie służył ołtarzowi. Pan Jezus nie był według Mojżesza z plemienia Lewiego. Tylko jedno plemię mogło służyć przy ołtarzu. Pan Jezus należał i wywodzi się z plemienia Judy. 14 werset. Wiadomo bowiem, że Pan nasz pochodził z plemienia Judy, o którym Mojżesz nic nie powiedział, co się tyczy kapłanów. A staje się to jeszcze bardziej rzeczą oczywistą, jeśli na podobieństwo Melchizedeka powstaje inny kapłan, który stał się nim nie według przepisów prawa dotyczących cielesnego pochodzenia, czyli Pan Jezus nie był cielesnym potomkiem i na podstawie cielesnego potomstwa nie otrzymał urzędu kapłana, ale tutaj jest napisane według mocy niezniszczalnego życia.
Czyli można by było sparafrazować, że został wybrany na mocy wiecznego pochodzenia. Nie ludzkiego pochodzenia, ale wiecznego pochodzenia. Bo świadectwo opiewa, tyś kapłanem na wieki, to jest psalmu według porządku Melchizedeka. A przeto poprzednie przykazanie zostanie usunięte z powodu jego słabości i nieużyteczności. Gdyż zakon nie przywiódł niczego do doskonałości. A z drugiej zaś strony wzbudzona zostaje lepsza nadzieja, przed którą zbliżamy się do Boga. Przez zakon, czytamy tutaj, nikt nie uzyskał duchowej doskonałości. W zasadzie zakon został tylko po to dany, aby pokazać ludziom, że te standardy Boże są nieosiągalne dla człowieka i każdy z nas musi się przyznać, że zawiedliśmy, złamaliśmy wszystkie praktycznie z przykazań Bożych. Został dany po to, aby przyprowadzić, przygotować człowieka na spotkanie z Chrystusem. Człowieka złamanego w sercu, człowieka świadomego swoich upadków, człowieka świadomego swoich grzechów, który zasługuje na sąd i wieczne potępienie. Zakon miał przyprowadzić ludzi właśnie w takim stanie. I to była rola zakonu. Żydzi w zakonie szukali samozbawienia, samousprawiedliwienia. I teraz czytamy dalej, że zostaje w nas wzbudzona lepsza nadzieja, przed którą zbliżamy się do Boga. Nie przez zakon, tylko przez Jezusa Chrystusa. Pamiętajcie, w tym momencie, kiedy pisane są te słowa, że świątynia stoi, prawdopodobnie to są lata 70., czyli gdzieś tak 40 lat po odejściu Pana Jezusa Chrystusa. Jeszcze wszystko jest bardzo żywe, bardzo świeże, wszyscy wszystko dobrze pamiętają. Jeszcze żyją świadkowie pamiętający Pana Jezusa Chrystusa. Tutaj Paweł, myślę, pisze, że kochani, mamy przez Boga wzbudzoną w naszych sercach lepszą nadzieję. Nie nadzieję w Mojżeszu, tylko nadzieję w Chrystusie, w Bogu. Werset 20. A stało się to nie bez złożenia przysięgi. Tamci bowiem kapłani zostali kapłanami bez przysięgi. Dziedziczyli po prostu kapłan odchodził, drugi wchodził, kapłan odchodził, następny wchodził. Nie było z góry jakiegoś cudownego zapewnienia jakiejś przysięgi. Po prostu z plemienia po kolei szło. Było ich podobno 84 arcykapłanów. Ale kapłanem Jezus został na podstawie przysięgi. Tyś jest synem moim. Jego słuchajcie. I teraz czytamy, przysiągł Pan i nie pożałuje, tyś kapłanem na wieki. O ileż lepszego przymierza stał się Jezus poręczycielem. No, tamtych kapłanów było więcej, gdyż śmierć nie pozwalała im pozostawać w urzędzie. Powiedziałem, było ich 84. Ale Jezus sprawuje kapłaństwo nieprzechodne, nieprzemijające, ponieważ trwa na wieki. Zobaczcie, jaka jest wyższość kapłaństwa Jezusowego nad tym ludzkim, lewickim kapłaństwem. Odszedł mój kapłan, miał 85 lat. Mój ukochany kapłan nie żyje.
A u nas nie ma takiej możliwości, ponieważ Pan Jezus trwa i żyje na wieki. Nie starzeje się, ani nie grzeszy, ani za siebie nie musi wpierw składać ofiar. To jest święty. Dlatego, ponieważ trwa na wieki, może zbawić na zawsze tych, którzy przez Niego przystępują do Boga, bo żyje zawsze, aby się wstawiać za nimi. To jest mowa o nas. To jest zbawienie na zawsze. To jest ratunek na zawsze. To jest wieczny ratunek. No tamci kapłani nie mogli tego uczynić, tego dać ludziom. Jak powiedziałem, uzyskiwali swój wiek, odchodzili. Przychodzili do najświętszego miejsca raz do roku, aby złożyć ofiarę za siebie, za swoje grzechy i za grzechy ludzi. Ale ten daje wieczne zbawienie. I tutaj taki moment, czytamy werset 26, można by było nawet wykrzyczeć ten werset. Takiego to przystało nam mieć arcykapłana, świętego. Tamci nie byli. Niewinnego. Tamci winni byli. Nieskalanego. Tamci byli skalani. Odłączonego od grzeszników. Tamci byli grzesznikami. I wywyższonego nad niebiosa. Tamci absolutnie nie. Który nie musi codziennie, jak inni arcykapłani, codziennie grzeszyli i codziennie musieli się obmywać rytualnie przed Bogiem z powodu swoich grzechów. Który nie musi codziennie, jak inni arcykapłani, składać ofiar najpierw za własne grzechy, następnie za grzechy ludu. Uczynił to bowiem raz na zawsze Chrystus, gdy ofiarował samego siebie. Nasz arcykapłan, Jezus Chrystus, jako jedyny arcykapłan, zapłacił za grzechy ludzi nie barankiem czy owieczką, czy ptaszkiem jakimś, tylko swoim własnym życiem, swoją własną krwią. Żaden inny arcykapłan tego nie uczynił. Następna wyższość Chrystusa nad wszystkimi innymi ludzkimi arcykapłanami. On złożył swoje doskonałe życie w ofierze, aby raz na zawsze zbawić wszystkich, tych, którzy przez Niego przystępują do Boga. Ale bowiem zakon ustanawiający arcykapłanami ludzi, którzy podlegają słabościom, ale słowo przysięgi, która przyszła później niż zakon, ustanowiła Syna doskonałego na wieki. Więc mamy kapłaństwo Boże, kapłaństwo Chrystusowe z jednej strony, a z drugiej mamy kapłaństwo ludzkie. Wtedy było lewickie, a dzisiaj są ciągle jeszcze różni kapłani, wiemy o tym, jest kapłaństwo ludzkie i kapłaństwo Boże, kapłaństwo Chrystusowe. Pod jakim kapłaństwem chcesz się znaleźć? Jaki kapłan ma reprezentować cię przed Bogiem? Wstawiać się przed Bogiem w twojej sprawie? Jaki kapłan? Syn Boży, Boży kapłan, czy ludzki kapłan? To jest bardzo ważna rzecz, bracia i siostry. Mówimy o wielkich prawdach Bożych. Czy chcesz, albo inaczej, kto jest kapłanem twojego życia? Jezus, Syn Boży, czy człowiek? Czy jakiś tam święty, jak tutaj ktoś też wspomniał? Czy człowiek? Ciągle grzeszny człowiek, podlegający słabościom. Czy chcesz być w przymierzu z Bogiem opartym na mocy Jezusa Chrystusa?
Czy na mocy człowieka, grzesznego, słabego, idącego na śmierć człowieka? Kto jest kapłanem twojego życia? Jezus Chrystus, Syn Boży, czy człowiek? Pamiętaj, jaki kapłan, takie obietnice i takie przymierze. Co może dać ci człowiek, przyjacielu? A co daje ci Jezus Chrystus, Syn Boży? Kapłaństwo Chrystusowe daje wieczne odpuszczenie grzechów, wieczne życie, wieczne zbawienie dla nawracającego się grzesznika i wieczny pokój z Bogiem tu i teraz. Ludzkie kapłaństwo nie może ci tego dać. Dlatego fajnie William MacDonald w swoim komentarzu podsumowuje mniej więcej te kwestie, o których dzisiaj właśnie tutaj wspomnieliśmy, w taki sposób. Pozwólcie, że zacytuję. Boże wieczne albo Jezusowe wieczne kapłaństwo przewyższyło kapłaństwo ludzkie. Dlatego głupotą jest ustalanie i trzymanie się ludzkich praw kapłańskich na wzór Starego Przymierza, odrzucając i pozostawiając wiecznego arcykapłana Jezusa Chrystusa na boku. Szaleństwem jest, mając wiecznego arcykapłana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, odrzucić Go na rzecz ludzkiego, grzesznego kapłaństwa. Jakkolwiek by się nie nazywała ta religia. Wybraliście najlepsze imię dane człowiekowi pod niebem, przez które może być zbawienie. Jezusa Chrystusa. I On jest waszym kapłanem. I On w waszej sprawie, w naszej sprawie, dzień i noc reprezentuje nas przed swoim Ojcem. Okrywa nas szatą swojej świętości, swojej sprawiedliwości. I dzięki Jego łasce i Jego pracy, Jego służbie arcykapłańskiej siedzicie tu. Ja tutaj stoję. Wiecie sami, że jakby nie Jego łaska i dobroć i moc i troska o nas, nie byłoby nas tutaj. Także fajny jest moment, abyśmy podziękowali za tą cenę, którą arcykapłan Jezus Chrystus zapłacił za nas. Pan Jezus ofiarował, jak czytaliśmy, samego siebie, nasze miejsce. Wstańmy. Jeśli Pan Jezus Chrystus jest twoim arcykapłanem, to ci powiedział, żebyś na pamiątkę Jego śmierci i zmartwychwstania z powodu odpuszczenia twoich grzechów łamał się tym chlebem i pił z kielicha, ponieważ ta krew wylała się na odpuszczenie naszych grzechów. Kiedy było po wieczerzy, Pan Jezus wziął chleb, złamał, powiedział: jedzcie, to jest ciało moje wydane za was. Potem po wieczerzy wziął kielich, powiedział: jest to kielich nowego przymierza w mojej krwi, która się za was wylewa na odpuszczenie grzechów.